Cześć, jestem Wojtek i jestem syn pana Wojtka Łopacińskiego z obrzydliwą brodą. <laughs> Teraz jesteśmy w górach, a wczoraj mój stary zdobył wulkan. <laughs> Cześć, jestem Wojtek, jestem synem pana Wojtka. I jesteśmy teraz w wyprawie dookoła świata i razem z rodzicami postanowiliśmy przez rok nie chodzić do szkoły. Razem z rodzicami, bo rodzice też chodzą do szkoły. Tylko,
Na wywiadówki.
<laughs> Tylko że my mamy szkołę życia i dotykamy to wszystko rękami, normalnie, tak widząc, a nie w książkach. Że na przykład teraz widzimy kanion Colca, który ma 1000 metrów w dół, latają tu największe ptaki świata, kondory, które wykorzystują do latania, w ogóle nie machają skrzydłami, wykorzystują do latania prądy powietrzne. Teraz jesteśmy w górach, a wczoraj mój tata zdobył wulkan Chachani, który miał ponad 6000 metrów, a przedwczoraj byliśmy na Islas Ballestas, które są znane jako Małe Galapagos i widzieliśmy tam foki, pingwiny Humboldta i mewy i pełno innych ptaków. I ogólnie te skały, na których one były, były całe białe od ich kupy, nikt ich nie sprzątał. A jeszcze na tych Islach Ballestach widzieliśmy starożytny świecznik, który był wyryty w ziemi i miał 1000 lat.